Klasyczna dętka, a może system bezdętkowy? Cześć, ja mam na imię Bartek, a to jest kanał Rowerowe Wyprawy. Dzisiaj pogadamy sobie o tubelessie na wyprawach. Zapraszam. Moi drodzy, sezon rowerowy taki wyprawowy powolutku się kończy. Oczywiście dla prawdziwego rowerzysty sezon trwa cały rok i są ludzie, którzy jeżdżą przez cały rok. Natomiast mówiąc o takim stricte wyprawowym cyklu, to on już gdzieś tam się, powiedzmy, zakończył. U mnie skończył się z cyferką ponad 10 tysięcy kilometrów na rowerze w tym sezonie. Jest to naprawdę bardzo dużo. W zeszłym sezonie było tego, wydaje mi się, że mniej, to tak było chyba z 6 tysięcy, więc w tym sezonie było sporo. Odwiedzonych wiele krajów, przejeżdżonych wiele pięknych miejsc i generalnie sezon był bardzo fajny. No i w związku z tym, ponieważ jak gdyby on się kończy, chciałbym zrobić taki materiał jak gdyby dwojaki, podwójny. Tak? Wybaczcie, wyszedłem trochę z wprawy, więc będę się troszeczkę jąkał. Po pierwsze chciałbym Wam pokazać, jak wyglądają opony Continental Race King, na których jeżdżę po kilkunastu tysiącach kilometrów, bo uważam, że warto wiedzieć, jak te opony znoszą taką jazdę wyprawową. Są to opony 29-calowe. No a po drugie chciałem Wam pokazać też jak i podzielić się z moimi takimi doświadczeniami i moimi przemyśleniami na temat systemu tubeless, na temat jeżdżenia bez dętki podczas takiej jazdy wyprawowej, która no nieco różni się od jazdy no chociażby takiej typowo sportowej czy też rekreacyjnej. Więc ten materiał będzie takim troszeczkę miksem, ale myślę, że Wam się przyda. Więc pierwsza rzecz, na którą chciałbym zwrócić Wam uwagę, o którą chciałbym Wam powiedzieć, to jest to, żebyście wiedzieli też, w jakich warunkach ja jeżdżę, żebyście mieli taki pełny ogląd tego, co moje opony i system bezdętkowy musiał wytrzymać, znieść, w jakich warunkach pracował. Więc mówiąc najogólniej, jeżeli chodzi o warunki, w jakich jeżdżę, to jeżdżę w każdych. Jeżeli chodzi o porę roku, w jaką jeżdżę, to jeżdżę w każdej. U mnie nie ma czegoś takiego jak koniec sezonu. Tak naprawdę oczywiście latem jest tych wyjazdów więcej, więc siłą rzeczy jeździ się więcej. Natomiast ja jeżdżę wiosna, lato, jesień, zima, więc zarówno moje opony, jak i jakby uszczelniacz pracował w warunkach upału i minusowych temperatur. Opony pracowały jeżdżąc po bardzo fajnych asfaltach, po złych asfaltach, po dobrych szutrach, po złych szutrach, po błocie, po lasach, po lodzie, po śniegu, praktycznie po wszystkim. Wiecie, jak Prowadzi się wyprawy, no to często nie ma wyboru, czy jest pogoda, czy nie jest pogoda, czy droga jest dobra, czy nie, no to po prostu trzeba nią przejechać i tyle. I o ile powiedzmy robimy to raz na sezon, no to spoko, jak gdyby nie ma znaczenia, jaki mamy zestaw opon i uszczelniacza, tak mi się wydaje, czy dętka, wtedy wszystko jedno, co macie. No ale jak to policzymy razy ilość wyjazdów, razy ilość kilometrów, no to już jak gdyby takie rzeczy zaczynają mieć znaczenie właśnie jak opony czy odpowiedni uszczelniacz. Plusy i minusy stosowania dętki myślę, że każdy z Was zna, ale w skrócie podpowiem. No dętki są chyba najprostszym z możliwych sposobów, które pozwalają nam na to, żeby nasze koła się kręciły i sobie pokonywały kolejne kilometry. Łatwo dostępne, stosunkowo tanie, łatwo wymienialne, nie trzeba mieć jakichś szczególnych umiejętności ani zdolności, żeby sobie poradzić z wymianą takiej dętki. Wada: za każdym razem, kiedy przebijemy oponę i dętkę, no musimy całość zdjąć, znaleźć dziurę, załatać ją bądź wymienić taką dętkę, oczyścić oponę, złożyć to wszystko na nowo, napompować i możemy jechać dalej. W przypadku stosowania systemu bezdętkowego i niewielkich przebić, takich do kilku milimetrów, takich przecięć, to Wam też za chwileczkę pokażę na moich oponach. Praktycznie nawet nie zauważacie, że złapaliście kapcia, jedziecie dalej, tak jak w moim przypadku ja o wielu z tych dziur, które Wam pokażę, no dowiadywałem się dopiero po powrocie z jakichś wyjazdów, kiedy rower trochę odstał, ponieważ, no zresztą to Wam zaraz pokażę dlaczego po jakimś czasie, a nie od razu. Więc tutaj jakby mamy taki, nazwijmy to komfort, że no często nie zauważamy nawet, że taką oponę przebiliśmy. No i teraz jak wyglądają moje opony po przejechaniu tych 15-16 tysięcy kilometrów? Ano wyglądają tak, moi drodzy. Po pierwsze koło tylne, które w zeszłym sezonie, w sensie opona, w zeszłym sezonie jeździła sobie z przodu, więc zobaczcie sobie, jak wygląda bieżnik. No tu jeszcze tak naprawdę tego bieżnika troszeczkę jest na czele. Zaznaczam 15 tysięcy kilometrów około, przynajmniej 15-16, ale liczmy 15. Więc moim zdaniem te opony trzymają się naprawdę nieźle. No i to, co chciałem Wam pokazać, znajduje się co chwilę. Co i rusz można zobaczyć takie plamki. Celowo koło nie jest myte, ponieważ jakbym je umył, to po prostu prawdopodobnie nie byłoby tego widać tak fajnie. Więc jak zauważycie tutaj, tutaj, czy tutaj, czy tutaj, mamy takie ciemniejsze plamy. Te plamy to są odsącze, które się tworzą po prostu z miejsca, gdzie opona została przebita. Tutaj nawet jeżeli się przyjrzycie, nie wiem, czy to kamera odda, ale tutaj widać takie przecięcie No, myślę, że z 5 mm to ono ma spokojnie. I takich miejsc na tym kole mam około 10. No, tu mamy mniejsze, tu mamy jakieś mikro, tu jeszcze chyba nawet, nie, tu nic nie ma. Tu jest, tutaj jest też bardzo fajnie widoczne, jest takie dość duże przecięcie. Więc ta opona w sumie, jak tak naliczyłem dokładnie, no to ma około 10 przebić. Co ciekawe, niezależnie od tego, ile tych przebić mam, tak na dobrą sprawę nie schodzi mi z tego koła ciśnienie, nie schodzi mi z tej opony ciśnienie. Sporadycznie co jakiś czas dopompowuję te koła, ale to są takie, wiecie, jakby takie symboliczne dopompowania, no to nie są jakieś, no nie uchodzi to powietrze, tak? Jak gdyby, a jeżeli uchodzi, to uchodzi na tyle minimalnie, że tak naprawdę jest to porównywalne z uchodzeniem powietrza z dętki klasycznej. No i drugie koło, to jest koło przednie. Opona w zeszłym roku była na tyle, też możecie sobie porównać. No, wam pokażę, może nawet, nie wiem, czy tak to będzie widać, ile tutaj tego bieżnika jest. Czekajcie, zrobimy tak. Widać, ile jest bieżnika? Albo może jeszcze bardziej tak. Myślę, że widać, nie? Nowa opona ma około 5 mm wysokości bieżnika. No ta ma jakiś milimetr jeszcze. Przy czym tutaj takich dziur mam już około 20. No i tutaj też dla pokazania, proszę bardzo, tutaj co chwilę mamy już takie miejsca. Ciach, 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 ciach. Ta opona jest generalnie, tutaj też jest, tylko już się znikło trochę, tu, tu, tutaj, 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 tutaj. Około 20 naliczonych takich przecięć drobnych, większych, mniejszych. I oczywiście również z tego koła to powietrze jeszcze nawet słychać? Mam nadzieję, że słychać. To mleko sobie cały czas tutaj krąży. No więc po pierwsze, jeżeli chodzi o opony, no to tak, jeżeli chodzi o jakby jakość opony Continentala na takie długie wyprawy, uważam, że spisuje się lepiej niż dobrze. Nawet zakładając, że przejechałbym na niej 10 tysięcy kilometrów, to tak na dobrą sprawę ta opona charakteryzuje się tym, że ma bardzo dobrą przyczepność na asfalcie, na jakimś szutrze. Oczywiście nie jest to opona z bardzo agresywnym bieżnikiem, więc tutaj jakieś bardzo szybkie jeżdżenie nie wchodzi w grę. Natomiast w zupełności zapewnia mi taki komfort, że mogę jechać i wiem, że jakby nie ujadę bokiem. Wiele razy gdzieś tam jeździłem po piaskach, po błocie. No i ta opona naprawdę nigdy mnie nie zawiodła. Po drugie, toczy się bardzo lekko, więc tutaj na czele bieżnika mamy jakby taką tą gęstszą kostkę, jeżeli tak to mogę określić. Po napompowaniu, gdyby opona dostanie swojego kształtu, to tak na dobrą sprawę po napompowaniu jej do wyższego ciśnienia Po asfalcie toczy się bardzo gładko, a w luźniejszym terenie i opuszczeniu troszeczkę tego ciśnienia też moim zdaniem bardzo dobrze sobie radzi. Ale to, co jest jak gdyby dla mnie takim też bardzo ważnym elementem, a na który mało kto zwraca uwagę, to jest odporność ścianek bocznych. Słuchajcie, mój rower często jest przewożony gdzieś na przyczepach różnego rodzaju, czy to w pociągach, czy to w auto, no w sensie przyczepach takich dużych, które jadą za autokarem, czy jakichś mniejszych. I często te opony, te koła są po prostu spinane jakimiś taśmami, opaskami, czasem są to materiałowe opaski, czasem są to plastikowe opaski. Zdarzało mi się nawet, że niektórzy organizatorzy używali trytytek. No i wiele razy zdarzyło się, że gdzieś tam opony uczestników były troszeczkę poniszczone przez to. W sensie po prostu przecierały się te boki aż do tego oplotu. Natomiast ta opona, po tej oponie nie widać niczego, a ona naprawdę, uwierzcie mi, oj, kilkadziesiąt razy była gdzieś tam zakładana na przyczepy i na tych przyczepach w sumie przejeździła też dobrych kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt tysięcy kilometrów. W sensie, wiecie, gdyby takie odległości pokonywaliśmy gdzieś tam autokarami przez ten sezon 2, nie? Więc uważam, że pod kątem takim wyprawowym mega, mega dobra opona. Zakres ciśnień to jest, zdaje się, chyba od 2 do 4 barów, o ile dobrze pamiętam. 4 bary na pewno są graniczne. Nie jestem pewien co do tego minimalnego. No ale powiedzmy, że od 2 do 4 barów. Ja jeżdżę zwykle na ciśnieniu 3 do 3,5 bara. No i to ciśnienie zapewnia mi naprawdę bardzo fajny komfort, takie właściwości dobrego trzymania się drogi. No i też te niskie, niskie opory toczenia. Więc no tu <laughs> jeszcze raz pokażę. Opona, która przeżyła, słuchajcie, kilkanaście tysięcy kilometrów, część z sakwami. Jeszcze tak naprawdę, znaczy ja będę je już prawdopodobnie zmieniał, no bo mam nowe i będę teraz, że tak powiem, na zimę zakładał też nowy zestaw kół do roweru, więc prawdopodobnie zmienię już na nowe. Natomiast na upartego jeszcze spokojnie zimę bym, myślę, że na tym tak na pusto przejeździł. No i to jest jeden z elementów, natomiast drugi z elementów, no to jest sam uszczelniacz. Ja zaczynając swoją przygodę z systemem bezdętkowym jeździłem na początku na uszczelniaczu marki Continental przez tam pierwszy sezon. Natomiast od jesieni zeszłego roku chyba, albo od zimy tego roku jakoś tak, generalnie około 10 miesięcy, pi razy drzwi, powiedzmy, że od tego roku, używam mleka marki Stans.
Co mogę powiedzieć na temat tychże uszczelniaczy jednego i drugiego? Nie mam żadnych zastrzeżeń, mam wrażenie jedynie, że na Continentalu te plamki były bardziej widoczne, stans jakby trochę lepiej zalepia te dziury, ale to są takie, wiecie, no może mi się tylko tak po prostu wydaje, bo tak naprawdę ani w jednym, ani w drugim przypadku ani razu nie musiałem zdejmować opony przez te 2 lata, z wyjątkiem tego, jak zamieniałem je miejscami, że sam je po prostu zdjąłem. Nie miałem takiej sytuacji, że musiałem zdjąć opony, bo coś się stało, musiałem, nie wiem, założyć dętkę albo zrobiła się dziura, której mleko nie uszczelniło, a jak widać było, mam nadzieję, no tam nawet takie 4-5 mm przecięcia były, więc jakby no to mleko miało tam co robić. <clears throat> Więc moi drodzy, moje osobiste, prywatne zdanie jest takie, że system tubeless na wyprawach spisuje się bardzo dobrze, ale pod pewnymi warunkami. Po pierwsze, musimy mieć dobrze przygotowane koło do tego. I co mam na myśli, mówiąc dobrze przygotowane koło? Przede wszystkim, jeżeli chodzi o obręcz, no wiadomo, obręcz musi być przystosowana do systemu bezdętkowego, tak? Na obręczy znajdziemy takie określenia czy skróty TLR bądź TR, Tubeless Ready. Taka obręcz musi być odpowiednio przygotowana. W przypadku moich kół Novateca tam mamy taśmę specjalną naklejoną marki Trezado. Tutaj w innym zestawie kół mam żółtą taśmę marki Stans. No oczywiście musi być dobrej jakości wentyl, no i dobrej jakości opona i mleko, tak? Żeby to wszystko działało, żeby to wszystko było dobrze szczelne, tak naprawdę bardzo ważnym elementem jest, żeby zrobić to dobrze, czyli dobrze odtłuścić, oczyścić sobie całą obręcz, uszczelnić ją od środka. No i tak naprawdę po takim zabiegu cały zestaw powinien sprawdzać się no tak jak powinien, tak? Jakby tutaj kluczem do sukcesu jest dobrze zrobienie wszystkich elementów po kolei. Nie będę oczywiście tego pokazywał, bo ani nie mam na to czasu, a w internecie znajdziecie mnóstwo, mnóstwo materiałów na temat tego, jak to zrobić. Poza tym nawet nie mam taśmy, żeby Wam <laughs> pokazać, jak to nakleić, ale nie, taśma izolacyjna tutaj nie będzie dobra. Stosujcie specjalne taśmy, które producenci jakby systemów bezdętkowych polecają. Trochę matematyki. Podliczyłem sobie, jak to wygląda kosztowo, no bo możemy sobie zadać pytanie, czy system tubeless jest dla każdego. No bo z jednej strony jak gdyby moja odpowiedź jest i tak, i nie. Tak w sytuacji, jeśli jeździsz dużo, i nie, jeśli w sytuacji, jeśli jeździsz mało. Co mam na myśli mówiąc dużo, mało? No dużo to jest tak powiedzmy od tych 6000 km w sezonie wzwyż. Wydaje mi się, że no od 5 powiedzmy, że wtedy ten system rzeczywiście będzie miał większy sens.
Zakładając, że oczywiście jeździmy wyprawy, prowadzimy wyprawy, tak, i tych wyjazdów mamy dużo, warunki mamy zmienne, nie mamy wpływu na te warunki często, no bo oczywiście jeżeli jeździmy tylko w dobrych warunkach, no to tak naprawdę możemy sobie zrobić taki system i po prostu cieszyć się jazdą sporadycznie. Ten rower na pewno i te opony nie będą się też tak szybko zużywać, ale jeśli chcecie jeździć dużo, wtedy tak naprawdę to statystycznie jakby wychodzi coraz lepiej. No bo teraz mam notatki. Konwersja zwykłego koła na koło tubeless z oponą Race King, czyli z oponą Continentala, to jest koszt około 260 zł. W tym 160 zł jest za oponę, uśredniając, no i około 100 zł przygotowanie takiego koła, czyli jakby zajęcie się całą obręczą, naklejenie odpowiedniej taśmy, wentyl, plus już dawka uszczelniacza, tak? Czyli te 90 ml uszczelniacza, czyli na gotowo jedno koło, jak chcemy zrobić, to mamy 260 zł. Razy dwa koła daje nam to 520 zł za zestaw. W przypadku normalnej jakby jazdy dętkowej, no to 160 zł opona, zakładając, że jeździmy na tej samej oponie, no i dętka i taśma to jest w granicach 35 zł, czyli mamy tutaj 195 zł razy dwa koła 390 zł, czyli mamy 520 do 390, czyli o 130 zł droższy jest zestaw na mleku. No i teraz tak, kiedy nam się to będzie opłacać? No w prostym przeliczniku 100, ile tam było? 130? 130 zł. No to ile mamy dentek? Po 20 zł? 6 dentek, pi razy oko, tak? 20, 20 parę złotych. Przy 6 kapciach tak naprawdę już bardziej zwraca się koszt przerobienia takiego zestawu na tubeless. A w przypadku, <laughs> kiedy ja mam 30 dziur w moich kołach po tych 2 latach, no to 30 dziur razy 20, uśredniając 20 zł za dętkę, to wydałbym 600 zł na same dętki. Więc w sumie jakby tak matematycznie, im dłużej jeździmy, im większe jest prawdopodobieństwo, że tą oponę gdzieś tam przebijemy, no i finalnie gdzieś ją w końcu przebijemy, tym bardziej opłaca się w taki system zainwestować, bo tworząc sobie takiego tubelessa, powiedzmy za te 500, tam było 520 zł, tak? Za 60-70 zł dokupuję sobie pół litra takiego mleka i to mleko, ten uszczelniacz wystarcza mi na dolewanie do tych kół na około 2 lata, bo ja dolewam co 4 miesiące po 50 ml na oponę. Tutaj na oponę jakby pierwotnie wchodzi około 90 ml. No to ja mniej więcej takie pół sobie dolewam, bo no wiadomo, że to mleko gdzieś tam w środku i wysycha i gdzieś tam no, te dziurki powodują, że ono gdzieś po prostu sobie czasami wycieka, tak? Więc W sumie za 600, licząc już finalnie, na 2 lata mam spokój. No, przy 30 dziurach, tak? Natomiast przy klasycznej dętce, gdzie miałbym to około 400 zł, no to 200 zł na 2 lata na dętki, 10 dętek, no myślę, że spokojnie bym wydał. Więc w sumie, jak gdyby mój komfort jest <laughs> ważniejszy niż czas, który musiałbym poświęcić na takie wymiany, więc jeżeli zastanawiacie się nad takim systemem i wasza obręcz do tego jest przystosowana, uważam, że warto. Natomiast no, moim wyborem wyprawowym oczywiście zostaje Race King. No ja gdyby zostaję przy tych oponach, nie znalazłem na razie lepszej. Uważam, że tutaj jest fajnie zachowana taki balans pomiędzy właściwościami jezdnymi, wytrzymałością, odpornością na ścieranie, no i komfortem też jazdy, bo umówmy się, no jazda w granicach 3 barów po szutrach, no to jest po prostu, nawet lekko poniżej 3 barów, no to jest bajka, po prostu rower się toczy i jedziesz jak po sznurku. Także to chciałem Wam dzisiaj przedstawić, mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Z ciekawostek, sezon rowerowy jeszcze się nie kończy, jeszcze mam jeden wyjazd w tym roku, ale to troszeczkę później może też nagram jakieś wideo z tego i coś niecoś więcej Wam pokażę. Dla wytrwałych w opisie filmu znajdziecie ciekawe, ciekawe informacje, mianowicie dostałem propozycję współpracy od crosso i od jednej marki odzieżowej rowerowej, także wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Z mojej strony to na ten moment tyle. Dzięki za oglądanie, podzielcie się swoimi doświadczeniami z tubelessem, chętnie poczytam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!